Siemano, cześć wszystkim, jest kolejny film na moim kanale i to jest kolejny odcinek z Mini Openings. Mamy aż tym razem 3 megaboxy i dwie małe skrzynki. Okej. Właśnie chcę wam powiedzieć, gdzie była fajna oferta w sklepie. Macie jeszcze 2 dni na jej kupienie za 19 gemów, aż 300 ulepszeń. Kupiłem sobie do Lu oczywiście. Okej, zaczynamy. Na początek mała skrzynka. Okej, oczywiście nic. Kolejna. Ulepszenia zostawię na koniec, może, żeby coś może się wydropi. I zaczynałem po kolei. Pierwszy megabox. Co? 7? A nie, no to będą dwa gadżety. Tak, wiedziałem. Ach, niestety. Dwa gadżety, ale fajnie. Okej. Kolejny. To już nic nie będzie. Wiedziałem. Ale aż dwa gadżety. Fajnie, fajnie. Fajnie. Okej. I ostatni megabox. Nic nie będzie. Niestety. Nic nie było. To sobie wezmę 75 ulepszeń i dam oczywiście do Lu. Pozdobywam go na Star Power. Okej, ulepszę sobie go jeszcze. I która? Siódma moc. Okej. Super. I dwa gadżety nowe do Daryla i Franka. Wreszcie mamy lepszy do Franka i do Daryla. Fajny, ale rzadko gram Darylem. Dobra, i będę się z wami żegnał. Pa!